Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije tak miła oku.
By otrzymali w niebie koronę wszyscy cześć za to. Gdy się król Herod, gdy się król Herod o tom dowiedział, kazał wyrubać maleńkie dziecka na całym świecie. Kazał wyrubać maleńkie dziecka na całym świecie. Nojświętszŏ Panna, Najświętszŏ Panna, gdy usłyszała, ôd Betlejemu jaż do Egiptu uciec musiała. Ôd Betlejemu jaż do Egiptu uciec musiała. Biegła bez rola, biegła bez role, chłop żōni sioł. Sądź Boże, chłopku, chłopku, wyroku, jutro będziesz żoł. Sądź Boże, chłopku, chłopku, wyroku, jutro będziesz żoł.
Prowadźcie ich tu do mnie. Muszę wiedzieć, po co tutaj przybyli, jakie mają zamiary. W moim królestwie nic nie może się dziać bez mojej wiedzy.
A wypytaj ich, mój panie. Wypytaj dokładnie. Po co się tutaj wybrali? Może coś mają do ukrycia? Albo może chcą się dobrać do twojej władzy i korony.
Panie, oto czcigodni mędrcy ze wschodu.
Witajcie.
Witaj, królu Herodzie. Jam jest Kacper z dalekich afrykańskich krain. To mój druh Melchior, a to Baltazar.
Cóż was więc sprowadza do mojego królestwa? Jaki jest powód tak dalekiej wyprawy?
Badaliśmy, królu, znaki na niebie i ziemi, które nieomylnie wskazują, że oto narodziło się dziecię, które będzie wielkim królem. I podążając za tymi znakami, dotarliśmy aż tutaj, do tej ziemi, do twojej krainy.
Śpiewŏki ładnie zagramy, drobów do orszaku z nami zapraszamy.
Dziękujemy wam, paszyńskie droby, chodźcie z nami do Betlejem.
Wielcy królowie, ich moście.
Zapraszamy, zapraszamy! Jadła i napitku u nas pod dostatkiem, czym chata bogata!
Kaśka, rychtuj miejsce do ich mości.
Mędrcy, nie dajcie się zwieść zachętom. Trzeba nam ruszać w drogę, poddać pokłon dziecięciu.
Ach, aniele, królowie ze zmęczeni. Dejże im odpocząć, a my razem potańcujmy.
Królu Baltazarze, toż to twoi afrykańscy poddani. Cóż ich tak daleko od domu przygnało?
Zbliżcie się, moi afrykańscy bracia, i powiedzcie, co was sprowadza z tak dalekiego kraju.
Panie mój, mieszkamy na dalekiej wyspie, która zwie się Madagaskar. Piękna to kraina, ale uboga. Szerzy się tam straszna choroba. Trąd.
Całe szczęście, że już od wielu lat jest z nami misjonarz, ksiądz Józef Pawłowski, syn tej paszyńskiej ziemi. Pomaga nam w zdrowiu i w chorobie, wspiera w noc i w dzień swoją modlitwą, pracą i poświęceniem.
Świątynię chce dla nas wybudować i szpital wspomóc.
A więc chodzimy, pieśń swoją śpiewamy i o datki prosimy, abyśmy nasz kościół jak najszybciej wybudować mogli, a szpital wspomagać.
Kochani moi, przyjmijcie ode mnie jako pierwszego ten datek. Ludzie tutaj są prości, ale hojni, serce mają otwarte. Chętnie wam pomogą. Podążajmy zatem wspólnie ku dziecięciu, by się pokłonić nowonarodzonemu w Betlejem.
Anioł z północy, gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy. Chwałę oznajmując, chwałę oznajmując, szopę pokazując, szopę pokazując.
Józefem starym,
I z Józefem starym
nad Jezusem małym, nad Jezusem małym.
Gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię, z jego matką Maryją. Królowie upadli na twarz i oddali mu pokłon. Otworzywszy swe skarby, ofiarowali Jezusowi swe dary. Złoto, kadzidło, I mirrę.
Dostojni królowie, nie wracajcie do Heroda, jego intencje nie są czyste. Inną drogą wróćcie do swojej ojczyzny.